Tym razem przygotuję coś ekspresowego, ale typowo świątecznego. Śledź oraz makrela z bakaliami. Zacznę od przygotowania śledzia. Teraz pora na owoce. Jabłko pozostawię w skórce, doda to więcej aromatu. Sok z cytryny zabezpieczy nam jabłko przed utlenianiem. Gruszki będę potrzebował tylko połowę. Całość wymieszam razem i dodam do naszego śledzia. Posypujemy całość miętą. Dodaję olej rzepakowy. Będę potrzebował około 4 do 6 łyżek, tak żeby olej oblepił nam wszystkie składniki. Olej rzepakowy na święta jest idealny, bo jest bogaty w witaminę E, która jest zwana witaminą młodości. To chyba jedno z lepszych życzeń na święta. I zabieram się za makrelę. Mój dziadek zawsze robił makrelę na święta. Makrela jest jedną z tych ryb, którą oddziela się błyskawicznie, ponieważ w bardzo łatwy sposób możemy wyciągnąć kręgosłup. I teraz po kawałeczku wyjmujemy i oddzielamy od ości i skóry. I makrelę przekładam do miski. Do makreli teraz dodam suszone morele oraz rodzynki. Te duże są najlepsze. W końcu święta to bakalie. Owoce bardzo drobno siekam. Dodaję do makreli. Wsypuję posiekane pistacje, niesolone. Dodaję około jednej łyżki maku. Kolorów mamy już tutaj bardzo dużo, ale owoc granata dodaje tej czerwieni, tej czerwieni jak mój sweter. W jaki sposób wyciągnąć te małe pesteczki ze środka? Zgniećcie granata. Teraz będę potrzebował miskę oraz tłuczek. W tym momencie wypadają same pestki. Dodam do makreli gęstą śmietanę, 12%. Całość mogę już wymieszać. Dodam odrobinę soli. Kalarepa nada chrupkości w naszej paście. Dodaję około 2-3 łyżek oleju rzepakowego. Pamiętajcie, olej rzepakowy jest bardzo dobry zarówno do smażenia, jak i na zimno, do sałatek, do dressingów. Tutaj spełni swoją rolę wyśmienicie. Nie zmieni smaku naszej pasty, a wręcz jeszcze go podbije. Odrobina pieprzu i pora nakładać pastę. Pumpernikiel kroję na mniejsze kawałeczki. Mogą być to kwadraty. Pestki granata dodaję na sam koniec. Posypuję koperkiem. Makrela jest już gotowa, teraz pora podać śledzia. Śledzia podam od razu, na łyżkach. Śledź i makrela jest już gotowa. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wesołych i smakowitych świąt. Po więcej przepisów zapraszam na pokochajolejrzepakowy.pl. Do zobaczenia.